Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W sumie dawno odcinków nie było, a więc chyba chcę kanał przywrócić do żywych. <clears throat> Że tak to nazwę, a więc gramy sobie dzisiaj reaktywację, ale nie rankingową. No i co? No i zaczynamy. Jaki jest sezon piąty? Piąty, chciałbym, żeby był rozdział piąty. Rozdział szósty, sezon trzeci. A więc gramy reaktywację, bo Battle Royale nie da się grać. A potem może pogramy w jakieś... Co to jest? W ogóle, a nie powiedziałem, gram dzisiaj z kolegą. W ogóle, co to jest? Jakiś One Block Lucky Edition. Co to jest? Widzowie, co to jest? W każdym razie pogramy sobie pewnie potem jakieś jeszcze horror. Horror w cudzysłowie. Jakąś taką gierkę bardziej horrorową bym to nazwał. Są tu papila. Papila, ha. Tree, nasze papila. Co? No to gramy, nie? O. Nie! To jest ta pompa, Gabyś, ona powróciła.
No dobra.
To jest ta tragiczna pompa. Była w piątym, trzecim chyba, widzowie. Co to było w ogóle? On zdaje już 80 w łeb? To tego nie pamiętam. Sobie. Nie! Co to jest w ogóle za mapa?
No to
Jakaś taka dziwna. Dobra, to chodź na elektrownię.
ale dam sobie radę.
Spokojnie. Ja dopiero jedną widzę. Dwie. Dwie są. Dwie. Ja mam jedną. Nie wiem, gdzie ty lecisz, że masz tyle osób, ale ja mam jedną. Już mam zero. Nie słyszę się zero osób. Co to? No, musiałem spaść. Okej, play. Skrzynia. Pistolecik. Którego oczywiście wymieniamy na grappler. U, jest, no nie. Dlaczego? Dlaczego ja?
No jakby to powiedzieć, nie do końca mam plan. Nie do końca mam w ogóle... Okej, dobra, dobra. Serio? Trochę osób jest, ale myślałem, że będzie więcej, szczerze.
No szczerze też tak.
Szczerze, szczerze. Dobra, poteczka, piję poteczkę. A, mam dwa bigi, to po co tą poteczkę piję?
Mam snajpę.
Spoczko. Ja nie. Ale mam pompę. Szarą, ale mam pompę. Bo za chwilę sobie poukładamy te bronie, bo mamy ułożone, jakbym był jakimś graczem na PlayStation, dosłownie. Jak zobaczyłem, jak mój kuzyn gra na PlayStation, dosłownie on ma tak poukładane bronie.
Druga snajpa. Druga snajpa.
Okej, dobra, ja wszystko mam już poukładane. Oj, oj, oj.
Drugą snajpę trzymam.
Druga snajpa, gdzie ty jesteś? No 150 metrów ode mnie, nie chce mi się tam iść.
Nie.
Okej, splieszę. O, ja pamiętam tą miejscówkę, jak to ja poleciałem, bo każdy gdzieś leciał, a tutaj akurat nikogo nie było z jakimś cudem. No to się zachętujesz, jak zginiesz. Strefa! Ja... Człowieku, jak ja z tej strefy wyszedłem? Ja chciałem jakiś bombiczek.
Tak?
Jestem. Samochody są przecież, a ty jesteś... Nie ma samochodów.
Jak są? Są?
Czemu ja powiedziałem, że są samochody?
No bo są snajpy.
No, wolę szarą pompę niż to.
No,
Gdzie ten się poduszka się zespełniła?
co to?
No bo masz słabego neta.
To nic nie
Powiedz mi chociaż, ile ma baterii ten Nintendo. Ach. No jest samochód, widzisz? Nie ma. Jak on nie działa? Czemu on nie działa? Co zastrzela? Pękłem opon, nawet się do niego wejść nie da. Ała! To się nawala.
Plecy.
Wiem, że plecy, ale ja mam nic. Mam coś jednak z celownikiem, a myślałem, że nie mam. No czemu do tych samochodów się wejść nie da? No! Ty jesteś głupi? No weź mnie ulecz!
Co?
No ty mnie wybuchłeś!
Jak ja cię wybuch?
No wybuchłeś tym grapplerem tą stację! Oj, ginę, nie? Nie, on tu jest. Jakiś bratek.
Nie wiem.
No weź mnie uratuj, to jest bratek.
Jestem daleko.
Jak daleko? <laughs> Gram nim w kalambury.
Weź się zrebootuj.
Nie! Bo mnie wybuchłeś, ja miałem grapple.
No i?
No to też ci tak zrobię. <clears throat> Czemu ty masz dwie pompy? Co ty w ogóle zrobiłeś?
No.
No strasznie daleko byłeś, szczerze, strasznie.
Daleko.
Tu chodź. Nie chcę tam nawet iść.
<gasps> Mogę ci obiecać pompę.
Wywalaj. 3, 4 litery tą twoją.
Chłopie, miałeś grapple, no i co z tego? O, oto.
Nie rozumiesz, jakie to jest rzadkie?
Rzadkie?
To znowu kilku ziomków jest akurat przy mnie.
<laughs>
No ja się zabiję.
No i to
No i ginę. Jednak nie. No i ginę. No i oczywiście mam laga. Ta runda nie będzie wygrana.
Będzie. Jestem goatem w
Dobra, widzowie, napiszcie swojego ulubionego piłkarza w komentarzu, bo mi się nudzi.
Wiocha jest
Trzeba napisać swojego ulubionego piłkarzyka w szpitalu, znaczy w komentarzu.
Masz tutaj
No i oczywiście typu musi mnie od razu naatakować. Ja się zabombię chyba.
Wiesz, to jest
Weź mi pomóż. No typki nas atakują.
Mnie też. No kurde, ja to nie proszę.
Tak, dupa nie ładnie prosi. Weź to otwieraj.
Dobra, i tak nie.
Ja też chcę ten zrzut. No i typo, nie?
I typ. I robię łopatę.
Ja to zabiję, dobra, to był jakiś bambiczek.
Jaki bambik?
O, co on miał?
Wiesz, to masz jeszcze ten ulecz.
Nie.
Grappler.
Mój gameplay! Jest mój gameplay! Wywalę z nim. No co kurwa, co?
Dziękuję.
Mój gameplay. Mój gameplay. Ile to jest tych zrzutów? Lecimy po następny.
Mam grappler.
A ja nie mam, ale mam to.
Wiesz, to jest.
Weź ten zrzut otwieraj.
Wiesz,
Jakiś kupsal. Dobra, ja nie chcę tej snajpy.
nie wiem, co tam
Ja mam jakieś ważniejsze rzeczy.
Typy tu lecą.
Typu?
Typek.
Dobra, lecimy na niego.
O, ribę!
Oj, oj, oj! On ginie. Jest, zabiłem go! Człowieku.
Zabiłeś?
Tak! Jest, co on miał? On miał auga. On miał auga.
Co?
Mitycznego auga miał. Jaki sposób, bez kitu, ale go zabiłem. A, pompa najlepsza.
Masz tu... A!
Wiesz?
Na drzewie, drzewo, drzewo!
Czekaj, ale ja nie mam nic na drzewie.
Drzewo, drzewo jest.
Widzę go.
Ładuj! Dobrze.
Dobrze. Nie. Nie.
Zostaję.
Zginął. Ja PD.
Dobra. Uleczysz mnie czy nie?
Nie uleczę cię. Ty giniesz przecież. On tam zginie.
Ja już nie
Coś jeszcze
Ja idę polecę moje, lecę po moje ity. Moje ity, moje ity. Moje ity.
Tak? Nie to jest, Max, wypieprz. Zrzucik następny. Typy.
Chłopie, ile tu jest rzutów?
To jest strasznie dużo. Chyba typy się tam nawalają. Zrzut je. Typy nawalają. Człowieku.
Max teraz lecimy.
No wiem. Ja pierdykam.
Co to jest tam coś żółtego?
Nie wiem właśnie. Nie wiem, co mam za to mam co tu wziąć. To jest dobre. Nie biorę tego.
To tak nie wolno. Jest dobrze, ale nie cofa.
Ale Betek dostał. Ten Bambik. Ten Bambik. To 8, dostał 8, dostał 8 i nie wiem co dostał, nie wiem co więcej nie dostał. No weź mi tego palca z tego Wii.
Ale i ty mamy, nie?
No. Weź to legendarny tutaj weź.
Ja tam
To jest typa. Jezu, zabiłem go. Człowieku.
jest rzut obok mnie się respi. Jest Sigma.
Bo go uleczył Betek. Nie wiem, lecieć na nich czy nie lecieć na nich?
Nie.
Coś, tu są jakieś bratki. O nie. Są 31? Nie. On nie ginie.
Co tu nie?
Ktoś z nich ginie.
Sztucie, dobra, lecę do ciebie.
Pomóż.
Widzowie, w ogóle jest tak runda.
No ginę, ginę, ginę.
Widzowie, jest tak runda spocona.
No. Bratki, pomóż mi.
Oni?
Tak! Idź, chodź tu, pomóż, kur.
Impulsy, impulsy. Impulsy.
Pomóż mi.
Mam impuls
Oni tu lecą na pewno. Zniszczyłem to. O bratku, jaka spocona runda.
Ulecz się potem, wiesz.
Tam są, tam są.
Ja mam strefę epicką, ja będę snajpił.
Teraz są wyłączone.
Idą.
Wiem, że idą. Zdaję sobie z tego sprawę.
Nie możemy się poddać, Gabeś. Dostał dwa. On ma biało, on ma biało.
Wiem, widzę.
Bombiłem mu na biało. To lecimy tam. Jedna runda.
Ich jest trzech!
Co, jak jest ich trzech? Przecież to możliwe nie jest.
No ale jednak.
Z tym komiekiem. Jest biało!
Dostał, brawo!
Zabity. Bombi go. Bomba ciebie. Dobrze.
Masz coś miał?
Nie ma nic ciekawego.
To gówno.
Lecimy na nich.
Ej, dostaję. Dostałem.
Skąd? Skąd?
Pleców.
Lecz się. Jak z pleców, jak za plecami jest strefa.
No, ale tam, z drugiej strony. Bo tego.
Batku, a ja tu nic nie widzę. Gdzie oni są?
Walę Jaga.
Gdzie oni są?
No tam przede mną. Tak patrzę. Gdzieś.
Tu gdzieś. O! Dostałem. Za mocno.
Co? Skąd?
Nie wiem właśnie skąd. W tym jest problem.
Widzę. Uj.
Widzisz ich?
Tak.
Gdzie są? To na budynku widzę ich. Jest ten Bambik.
Dobra, wyjechałeś.
Jest ten Bambik.
Nawet przez zrzut nie widzę.
Widzowie, lecimy na tego Bambika. No, no weź to jest żył. Tam jest, widzę go. Znaczy nie widzę go, ale widzę to, że tam jest. On ma, o, przecież to jest jakiś Bambik. Bo ten zrzut musi tam teraz być.
Ja w niego wlecę.
Leć w niego. Ja potrzebuję coś do leczenia, jeśli... To jest jakiś ten, to jest ten Bambik! Ja to jest ten Bambik, to jest konkretnie ten Bambik. Co to legendarne?
Gdzie jesteś?
To jest jakiś jetpack, to ja tego nie chcę. Chcę tylko leczenie.
Czekaj, ja mam lagi. Ty się leczysz?
Już jestem. No, ja się uleczyłem.
Jest tam.
Masz go?
Mam go.
Jest jakiś Bambik?
Na dole. O, tak.
Jak na dole? Gdzie ty na dole go widzisz?
Tu na dole. 13.
To są? O, mama.
Dostał, ginie. Ginął.
No to go trafiłem, kurde.
Leczenie.
Już! Dostał 169! 1. Człowieku, cel! Tutaj!
Wyleciał.
Wyleciał, no.
On jest spocony.
To jest jakiś sposób, no. Ale go nawaliłem, ja.
Dobra, lecę w niego.
Tam jest, w tym budynku.
Widzę. Zabiję.
My sami z nim sobie zostaliśmy?
No, nie, jeszcze.
Tak. Nie, on jest z kimś jeszcze. Tak, to my z nim sami, ale ktoś jeszcze z nim jest, jego teammate jest. Ja też tam idę na ciebie. Jest może na dachu?
Ginę.
Tam jest.
Dostałem.
On ma biało, on ma biało.
Tam.
Wiem, że tam. Dwa.
Lecę tam.
Tak.
Ale za plecy masz.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja mam Jaga.
Spokojnie, dobra, spoko. Gdzie oni są?
No to.
Gdzie oni uciekli? Do chatki chodź.
Przed nami.
Gdzie przed nami?
W tym domku.
W tym domku są, gdzie zaznaczyłem?
Tak, tak, tak.
Nie tam są! Nie, w domku! W domku, dobra. Widzę go.
Ja lecę na hita już.
Dobra, bo Stefa i tak zadaje po 10! Ja pierdykam. Stefa ich zje.
Nie.
Tam są. Uciekł.
Gdzie?
Nie wiem gdzie.
Co to boli?
Chyba ci coś boli. Stefa, który ma...
A, dostaję.
No ginę. Jednak nie.
Zabiłeś?
Nie.
I M, I M, I M.
Weź mnie ulecz. Weź daj mi jakieś leczenie.
A, nie mam.
Tak, nie rozumiemy.
O.
No ginę. Ja w sekundę zginę. Dobra, dobra! Aaaa. Nie spodziewałem się takiej rundy. Widzowie, takiej rundy się nie spodziewałem. O! Nie, nie. Lobby, lobby.
Nie iść.
Ach, ludzie, co to za runda jest? Jaka runda? Nie wierzę w to. Dobra, trzymajcie się, widzowie, do następnego siemanko.